Witajcie wszyscy bardzo serdecznie, z tej strony Pixel, a dzisiaj krótki filmik informacyjny, na którym będę mówił, w jakie dni będą wlatywać odcinki, ile razy w tygodniu. No, ale zanim jeszcze zacznę, możecie tutaj zobaczycie przycisk subskrybuj, nowych subskrybentów prosił, nowe osoby na tym kanale prosiłbym, żeby zostawić tutaj subika. A jeżeli wam się spodoba filmik, to zachęćcie mnie do kolejnych filmików z gier, z mojej serii na Orliku, to naciśnijcie ten guzik tu, o tą łapeczkę tu, która się wam wyświetli. Więc tak o, filmiki będą wlatywać praktycznie na pewno co niedzielę. Nie wiem z czego, możecie mi podsyłać w komentarzu. A właśnie, przepraszam was, że tak długi czas zostawiałem was bez filmików, ale moja regularność wróci do was. Czyli będziecie widzieć co tydzień odcinek, a może nawet i dwa w tygodniu będę wrzucał. Możliwe, że zacznę nową serię w Hero Zero, ale tego to ja jeszcze nie wiem. To się okaże, wejdźcie w opis, wejdźcie do ostatniego mojego filmiku z Hero Zero. Jak już na ostatnim odcinku mówiłem, to jak moje korki przyjdą, to od razu będzie wlatywał odcinek z serii na Orliku, po prostu test. Bo pod tamtym to robiliście dużo łapek w górę, więc po prostu muszę wrócić do tego, żeby nadal utrzymywać tą dużą ilość łapek. Ale wy też musicie mnie do tego zachęcać łapkami. Wpiszcie w komentarzu hashtag piłka, to przypnę wam serduszko. No, to chyba byłoby na tyle po prostu. Ale jeżeli chcecie mnie jeszcze raz zobaczyć, to po prostu zostawiajcie łapeczki w górę i zobaczycie kolejny odcinek na tym kanale. To by było na tyle.